Automatyczna wyrzutnia fajerwerków. Zbliża się Sylwester i Nowy Rok, więc to idealna okazja, żeby świętować ten wyjątkowy czas, także na swoim świecie w Minecraft. Odpal kilka fajerwerków i ciesz się magią nocnego rozświetlonego nieba. Aby to prosto osiągnąć, musisz znaleźć trochę płaskiego terenu i ustawić cztery repeatery w taki sposób, z ustawionym maksymalnym opóźnieniem. Połączone muszą być redstone tak, aby utworzyła się pętla. Z jednego rogu poprowadź redstone przynajmniej na trzy bloki. Następnie zrób rozgałęzienie w lewo i w prawo oraz do góry na dwa bloki. Na samym końcu dodaj dispenser i repeater z dowolnym opóźnieniem. Po lewej stronie dodaj dwa repeatery w takim układzie z dowolnie ustawionym opóźnieniem. Po lewej stronie tak samo, ale ważne, aby opóźnienia na repeaterach były wszędzie nieco inne, aby fajerwerki nie wystrzeliwały w tym samym momencie. Aby uruchomić mechanizm, należy postawić pochodnię w tym miejscu i można ją zniszczyć. Dzięki temu nasza wyrzutnia będzie działać cały czas. I teraz już wiesz, jak zbudować.